Witajcie moi drodzy. Dzisiaj będę wykopywać czosnek. Czosnek ozimy, harnaś, on tutaj jest wsadzony pomiędzy truskawkami, żeby wykorzystać też miejsce. Ja jego wsadziłam w listopadzie, już jak ziemia była tak porządnie wychłodzona. On sobie tutaj ładnie przezimował. I no wyrósł. Dzisiaj będziemy go, będę go wykopywać. Wykopujemy go po obłamaniu pędów. Te pędy już tutaj były dwa tygodnie temu, on puścił pędy kwiatowe. No i teraz te listki już zaczynają zasychać. Już jak tam te trzy cztery listki są takie wyschnięte porządnie, no to o, zobaczcie, jaki on tutaj jest. No myślę, że nie jest najgorzej. Myślę, że nie jest najgorzej. Ktoś tam mógłby się doczepić, że mógłby być większy, ale mi taki w zupełności wystarczy. A najważniejsze, że, że jest to swoje, ekologiczne, no i że jest satysfakcja, że coś tam, że coś tam wyrosło, nie? No, także jak go wsadzimy zimą, to potem mówię, obłamujemy pędy, jak się pojawią pędy, to jest tak w czerwcu mniej więcej i no i potem już czekamy, aż więcej tych liści obeschnie i wykopujemy. No i suszymy go, ja tutaj go sobie położyłam na trawie, jest fajny słoneczny dzień, więc on sobie tutaj ładnie obeschnie. Nie myjemy, tylko otrzepujemy z piasku. No a potem gdzieś w przewiewnym miejscu trzeba zostawić, najlepiej pod jakimś zadaszeniem, żeby tam wiadomo nie padało, żeby on też yy, nie miał jakiejś pleśni, nie? Więc on sobie ładnie tutaj przeschnie. No i co? No i smacznego!